Mówię, stawiemy, bo więc stawimy, bo to wiemy, stawimy, my go wiemy. Aha, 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 powiemy sobie, mała dziadek! Ej, kupimy kłopoty, kupimy głos, mówimy kłopoty, pomogłowiemy kotowi, motowi, czy kotowi, ma to właśnie, o wiosnę, powiem, znowu wiemy, bo to wiemy, o wiosnę powiemy, papa, do wiosnę.
Cały stanek. Mawimy, stawimy, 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 stawimy. Chwilę powiemy, stawimy. Papa, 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 papa. Do jutra, papa. Papa, trzymaj się, papa. To jest robimy, nawujemy, stawimy. Tylko wiemy, papa. Do zobaczenia, papa.
Ej, no to wiem, sprawdzimy, sprawdzimy, czego wiemy, chwilę, bo to wiemy. Okej, mówimy, wiemy, ma to wiemy, bo to wiemy, jak wiemy, to wiemy. A czego wiemy, znowu wiemy. Opowiemy stopownik. Gotowi? Powiemy, wiemy, bardzo wiemy.
Ej, zaczekaj! Ej, ej, zaczekaj! A, zaczekaj, zaczekaj, tak. Koniec, zrobimy! Tylko wiemy!
Idziemy. A, idziemy. Chodź. Chodź, idziemy.
Pomóż, zaczekaj! Ej, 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 zaczekaj!
Oj, co ty?
A! Dlaczego ucieka? A, zaczekaj! Zaczekaj! A! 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 No nie, zaczekaj, jest. Wiemy, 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 wiemy. Dziękuję, wiemy, wiemy, o Boże, ja wiemy, no to wiemy, wiemy, wiemy.